Przez lata wydawało się, że jego życie jest odporne na wszystko, co niszczy innych. Skandale omijały go szerokim łukiem. Plotki gasły, zanim zdążyły zapłonąć. W świecie, w którym kariery kończą się szybciej niż zaczynają, on trwał. Niezmienny, przewidywalny, niemal pomnikowy. Dla fanów był gwarancją ciągłości. Dla mediów bezpiecznym tematem. Dla branży punktem odniesienia. Aż do momentu, gdy prywatność przestała być schronieniem. Bo prawda, która uderza od środka, nie potrzebuje fleszy. Wystarczy jedno odkrycie, jedno zdanie, jeden szczegół, który nie pasuje do reszty układanki. Wtedy wszystko zaczyna się chwiać, najpierw cicho, niemal niezauważalnie. Dopiero później nadchodzi hałas. Wielu artystów mówi, że dom to ich azyl, miejsce, w którym zdejmuje się sceniczną maskę, w którym nie trzeba udowadniać niczego nikomu. Dla Zenona dom przez lata był właśnie taki. Stabilny, przewidywalny, uporządkowany. Był przeciwwagą dla scenicznego chaosu, dla tras koncertowych, dla zmęczenia. Ale tej jesieni coś się zmieniło. Nie było jednego momentu przełomowego. Raczej seria drobnych sygnałów, które osobno nie znaczyły nic, lecz razem tworzyły niepokojący wzór. Zbyt długie rozmowy telefoniczne prowadzone szeptem, zmieniony rytm dnia, nieobecność spojrzenia, obecność milczenia. Zenon, człowiek przyzwyczajony do słuchania ludzi, po raz pierwszy poczuł, że nie słyszy własnego domu. Intuicja, której nie da się uciszyć. Dziennikarze śledczy często powtarzają, że najważniejsze informacje nie przychodzą z dokumentów, lecz z intuicji, z poczucia, że coś się nie zgadza. Zenon nie był śledczym, ale intuicję miał wyostrzoną latami kontaktu z publicznością. Wiedział, kiedy tłum reaguje szczerze, a kiedy tylko z przyzwyczajenia. Teraz to samo wyczucie zaczęło działać przeciwko niemu. Pojawiło się pytanie, którego nie chciał wypowiedzieć na głos. Pytanie niewygodne, niszczące, zagrażające całemu porządkowi, który budował przez dekady. Przez długi czas próbował je zagłuszyć pracą, zmęczeniem, rutyną, ale pytania ignorowane wracają silniejsze. Odkrycie. Nie było krzyku. Nie było dramatycznej konfrontacji rodem z filmów. Był za to moment absolutnej ciszy, w którym świat, na ułamek sekundy, zatrzymał się całkowicie. Informacja, która dotarła do Zenona, nie miała formy plotki ani niedopowiedzenia. Była konkretna, precyzyjna, bezlitosna. Najbardziej wstrząsający okazał się nie sam fakt zdrady, lecz tożsamość drugiego mężczyzny. Nie był to ktoś z zewnątrz, nie był to przypadkowy epizod, był to człowiek, którego Zenon znał, komu ufał, kto funkcjonował w jego otoczeniu na tyle blisko, że zdrada przestała być tylko prywatnym dramatem. Stała się naruszeniem całego systemu zaufania. W takich chwilach nie cierpi tylko serce, Cierpi tożsamość. Gdy idol przestaje wierzyć w siebie, Zenon przez lata był symbolem prostych wartości, stabilności, przywiązania, autentyczności. Publiczność nie tylko słuchała jego muzyki, ona wierzyła w historię, którą sobą reprezentował. W świecie pełnym chaosu był dowodem na to, że można żyć inaczej. Dlatego odkrycie uderzyło w niego z podwójną siłą. Po raz pierwszy zaczął się zastanawiać, czy jego życie nie było iluzją. Czy fundamenty, na których zbudował swoją pozycję, nie były bardziej kruche, niż chciał przyznać. Czy można być idolem stabilności, gdy własny dom rozpada się od środka? Samotność osoby publicznej. Paradoks sławy polega na tym, że im więcej ludzi cię zna, tym mniej osób naprawdę cię widzi. Zenon w obliczu kryzysu odkrył, jak wąski jest krąg tych, z którymi można porozmawiać bez lęku przed przeciekiem. Każda rozmowa niosła ryzyko, każde wyznanie mogło stać się newsem. Zaczął się proces wycofywania, ograniczania kontaktów, izolacji, mechanizmu obronnego, który w dłuższej perspektywie działa destrukcyjnie, bo samotność nie leczy ran, ona je pogłębia. Scena jako maska. Koncerty trwały, terminarz był wypełniony, publiczność nie zauważała niczego niepokojącego. Uśmiech był wyćwiczony, gesty znane. Głos wciąż brzmiał znajomo, ale wewnętrznie coś się łamało. Każde wejście na scenę stawało się aktem zaprzeczenia, każde wyjście powrotem do pustki. Artysta, który przez lata czerpał energię z tłumu, teraz coraz częściej czuł, że scena go obnaża zamiast chronić. Mechanizm zaprzeczenia i początek kryzysu. Psychologia kryzysu opisuje ten etap jednoznacznie. Próba racjonalizacji, minimalizowania, odkładania konfrontacji. Zenon długo nie potrafił nazwać tego, co się wydarzyło. Unikał słów, które nadawałyby faktom realny kształt. Ale prawda, nawet niewypowiedziana, zaczyna wpływać na ciało. Bezsenność, rozdrażnienie, problemy z koncentracją. Pierwsze sygnały, które dla otoczenia wyglądały jak zwykłe przemęczenie, dla niego były zapowiedzią czegoś znacznie poważniejszego. Prędzej czy później zostaje przerwana przez plotkę, przez niedopowiedzenie, przez kogoś, kto wie więcej, albo przez media, które wyczuwają zmianę atmosfery szybciej niż sami zainteresowani. Zenon nie planował konfrontacji z opinią publiczną. Nie był gotowy na rozmowy, wyjaśnienia, narracje, ale kryzys raz uruchomiony rzadko pyta o gotowość. Pierwsze przecieki zaczęło się niewinnie. Krótkie wzmianki w kuluarach, półsłówka rzucane między branżowymi rozmowami. Dziennikarze, którzy wcześniej nie mieli powodu interesować się jego życiem prywatnym, nagle zaczęli zadawać pytania.
Nie wprost, ostrożnie, testując grunt. Czy wszystko w porządku? Wygląda pan na zmęczonego. Plotki mówią różne rzeczy. Plotki zawsze mówią różne rzeczy. Różnica polega na tym, czy mają się o co zaczepić. Tym razem miały. Mechanizm medialnej spirali. W dziennikarstwie istnieje zjawisko znane jako spirala potwierdzeń. Jedna nieoficjalna informacja prowokuje kolejną. Jeden anonimowy komentarz uruchamia lawinę domysłów. Media, nawet jeśli nie publikują wprost, zaczynają się ustawiać narracyjnie. Zmienił się język artykułów, zniknęły słowa spokój, stabilność, klasyka. Zamiast nich pojawiły się kryzys, trudny czas, niepokojące sygnały. Publiczność, nawet jeśli nie znała szczegółów, wyczuwała zmianę tonu. Zenon czytał te teksty w nocy, w ciszy. Każde zdanie brzmiało jak zapowiedź wyroku, choć jeszcze nikt nie wypowiedział go głośno. Presja otoczenia. Kryzys osoby publicznej rzadko dotyczy tylko jej samej. Szybko zaczyna obejmować wszystkich dookoła. Menedżerowie chcą kontroli przekazu, współpracownicy jasnych deklaracji, rodzina ochrony. Każdy ciągnie w swoją stronę, często w dobrej wierze, ale bez wspólnej strategii. Zenon znalazł się w centrum sprzecznych oczekiwań. Milcz, żeby nie podsycać plotek. Zabierz głos, zanim inni zrobią to za ciebie. Nie reaguj emocjonalnie. Okaż siłę, bo publiczność tego oczekuje. Problem polegał na tym, że on tej siły już w sobie nie czuł. Rozpad kontroli. Do tej pory Zenon kontrolował swoje życie w sposób niemal podręcznikowy. Terminy, harmonogramy, stałe punkty dnia. Kryzys zburzył ten porządek. Noce stawały się bezsenne. Dni chaotyczne. Koncentracja uciekała. Na próbach pojawiały się pomyłki, w wywiadach pauzy, które wcześniej się nie zdarzały. Publiczność zaczęła zauważać, że coś jest inaczej, a gdy publiczność zauważa zmianę, media natychmiast chcą ją nazwać. Emocjonalna samotność. Najbardziej dotkliwa była jednak samotność. Nie ta fizyczna, ale emocjonalna. Zenon coraz rzadziej rozmawiał szczerze z kimkolwiek. Każde zdanie musiało być filtrowane, każda reakcja przemyślana. Autentyczność stała się zagrożeniem. To paradoks, z którym mierzy się wielu ludzi znanych. W momencie największego kryzysu nie mogą pozwolić sobie na słabość, bo słabość natychmiast staje się treścią. A on tej treści nie chciał oddawać. Próby ucieczki. W takich momentach pojawia się pokusa ucieczki, nie zawsze dosłownej. Czasem jest to ucieczka w pracę, czasem w izolację, czasem w mechanizmy, które tylko na chwilę dają ulgę. Zenon wydłużał trasy koncertowe, przyjmował kolejne zobowiązania, przekonywał siebie, że ruch i obowiązek pomogą zagłuszyć myśli, ale każda ucieczka ma swoją cenę. Zmęczenie narastało. Organizm zaczynał wysyłać sygnały ostrzegawcze. Punkt bez powrotu. Drugi rozdział tej historii nie kończy się skandalem ani publicznym oświadczeniem. Kończy się czymś znacznie bardziej niebezpiecznym – utratą kontroli nad narracją. Od tego momentu Zenon przestał być jedynym autorem swojej historii. Media zaczęły ją pisać za niego. Publiczność interpretować po swojemu. A on sam coraz częściej czuł, że stoi obok własnego życia. To właśnie tutaj zaczyna się prawdziwy dramat osoby publicznej. Nie wtedy, gdy padają oskarżenia, ale wtedy, gdy milczenie przestaje być wyborem, a staje się pułapką. Kulminacja kryzysu rzadko przychodzi nagle. Najczęściej narasta falami, drobne sygnały, pozornie nieszkodliwe komentarze, z pozoru neutralne pytania. Aż w pewnym momencie wszystko łączy się w jedną, spójną narrację, która zaczyna żyć własnym życiem. To wtedy milczenie przestaje być tarczą, staje się dowodem. Dla Zenona ten moment nadszedł nie w świetle reflektorów, lecz w półcieniu redakcyjnych korytarzy i internetowych forów, gdzie plotka dojrzewa szybciej niż fakt. Dzień, w którym historia wyszła z cienia, pierwszy poważny tekst, nie był sensacyjny. Nie zawierał nazwisk, nie stawiał tez wprost. Był napisany językiem sugestii. Źródła zbliżone do artysty, trudna sytuacja prywatna, poważny kryzys wizerunkowy. Dla doświadczonego czytelnika sygnał. Dla innych mediów zielone światło. Od tej chwili liczyła się już nie prawda, lecz tempo. Kto opublikuje pierwszy, kto powie więcej, kto odważy się na rekonstrukcję zdarzeń. Mechanizm był bezlitosny. Każdy kolejny materiał powoływał się na poprzedni, tworząc pozór potwierdzenia. Reakcja publiczności. Fani początkowo bronili. W komentarzach dominowały słowa wsparcia, wezwania do spokoju, oskarżenia pod adresem żerujących mediów. Ale wraz z napływem kolejnych informacji ton zaczął się zmieniać. Pojawiły się pytania, wątpliwości, oczekiwanie wyjaśnień. Publiczność, która przez lata widziała w Zenonie symbol stabilności, teraz czuła się zdezorientowana. Nie chodziło już tylko o ciekawość. Chodziło o poczucie naruszonej umowy między idolem a odbiorcami. Gdy ktoś przez dekady reprezentuje określone wartości, każdy cień pada dłużej. Próba odzyskania narracji. W pewnym momencie presja stała się zbyt duża, by ją ignorować. Zespół doradców zaproponował oświadczenie. Krótkie, wyważone, bez emocji. Takie, które było zamyka temat. Problem polegał na tym, że temat już się nie zamykał. Oświadczenie, zamiast uspokoić, zostało rozebrane na czynniki pierwsze.
Każde słowo analizowane, każde przemilczenie uznane za znaczące, każda pauza za przyznanie się do winy. Zenon po raz pierwszy zobaczył, jak łatwo traci się kontrolę nad własnym przekazem, gdy kryzys dotyczy sfery prywatnej. W muzyce można poprawić aranżację, w wizerunku korektę, w życiu osobistym nie ma wersji roboczych. Załamanie. To, co działo się na zewnątrz, miało swoje konsekwencje wewnątrz. Zenon zaczął doświadczać objawów klasycznego załamania adaptacyjnego. Ataki lęku, problemy z pamięcią, uczucie ciągłego napięcia. Scena, dawniej źródło siły, stała się miejscem ekspozycji słabości. W pewnym momencie odwołano koncert. Oficjalny powód – problemy zdrowotne. Nieoficjalnie brak zdolności do funkcjonowania w przestrzeni publicznej. To był sygnał, którego nie dało się już zignorować. Dla mediów potwierdzenie, dla fanów powód do niepokoju, dla niego samego bolesne uznanie granic, rozpad relacji i izolacja. Kryzys nie pozostawia relacji nietkniętych. Jedni odsuwają się z lęku, inni z wyrachowania, jeszcze inni z bezradności. Krąg osób naprawdę obecnych skurczył się dramatycznie. Telefony dzwoniły rzadziej, spotkania były krótsze, słowa ostrożniejsze. Zenon coraz częściej zostawał sam z myślami, które nie dawały się uciszyć. Analizował przeszłość. Szukał momentów, w których mógł coś zauważyć wcześniej. To jedna z najbardziej destrukcyjnych faz kryzysu. Retrospektywne oskarżanie samego siebie. Moment graniczny. Każda biograficzna tragedia ma swój punkt graniczny. Chwilę, w której staje się jasne, że powrót do starego porządku nie jest już możliwy. Dla Zenona tym momentem była decyzja o czasowym wycofaniu się z życia publicznego. Nie była to ucieczka. Była to kapitulacja wobec faktu, że dalsze funkcjonowanie w trybie ciągłej ekspozycji groziło całkowitym rozpadem. Media odczytały to jako przyznanie się do winy. Część fanów jako akt odwagi. Prawda była bardziej złożona. Był to wybór między trwaniem a przetrwaniem. Cisza po burzy kończy się ciszą innego rodzaju niż ta z początku historii. To nie jest cisza niewiedzy. To cisza po uderzeniu. Gdy kurz jeszcze nie opadł, ale wiadomo już, że krajobraz się zmienił. Legenda została naruszona. Wizerunek pęknięty. Życie prywatne wystawione na widok publiczny. To moment, w którym dramat przestaje być procesem, a staje się faktem. Dalsze pytanie brzmi nie czy, lecz co dalej. Każdy kryzys osoby publicznej ma swój moment kulminacyjny.
Ale prawdziwe konsekwencje ujawniają się dopiero później, wtedy, gdy znikają nagłówki, gdy media szukają nowych tematów, a bohater historii zostaje sam z rzeczywistością, której nie da się już cofnąć. To właśnie w tej fazie rozstrzyga się, czy dramat staje się końcem, czy początkiem innego życia. Dla Zenona etap po wszystkim okazał się najtrudniejszy. Życie po medialnym trzęsieniu ziemi. Wycofanie z życia publicznego nie przyniosło natychmiastowej ulgi. Przeciwnie, odsłoniło skalę zniszczeń, których wcześniej nie było czasu ani przestrzeni dostrzec. Gdy zniknęły wywiady, próby, koncerty i obowiązki, pojawiła się pustka. A pustka w kryzysie działa jak lustro. Odbija wszystko to, czego przez lata nie chciało się zobaczyć. Zenon po raz pierwszy od dekad nie miał planu. Nie wiedział, co przyniesie kolejny tydzień, a tym bardziej kolejny rok. Dla człowieka, który całe dorosłe życie funkcjonował według harmonogramów, był to stan niemal paraliżujący. Bilans osobisty. Utrata, której nie da się zmierzyć. Najdotkliwsze straty nie miały charakteru materialnego ani zawodowego. Były ciche, intymne i niewidoczne dla opinii publicznej. Utracone zaufanie, poczucie bezpieczeństwa, przekonanie, że dom jest miejscem schronienia, a nie źródłem bólu. Relacje, które pękają w kryzysie, rzadko dają się odbudować do pierwotnego kształtu. Nawet jeśli formalnie trwają, zostają w nich rysy, nieusuwalne, wymagające ciągłej ostrożności. Zenon zrozumiał, że pewne granice zostały przekroczone bezpowrotnie, a powrót do jak dawniej jest już niemożliwy. Wizerunek po kryzysie. Legenda po korekcie. W świecie mediów nic nie ginie. Każdy kryzys zostawia ślad, który staje się częścią publicznej biografii. Zenon, nawet jeśli wróciłby na scenę, nie wróciłby już jako ten sam artysta. Narracja została zmieniona. Z ikony stabilności stał się postacią tragiczną, z symbolu prostych wartości, przykładem kruchości ludzkiego losu. Dla jednych był to upadek z piedestału, dla innych dowód, że nawet idole są tylko ludźmi. Wizerunek nie zniknął, ale uległ trwałej transformacji. Społeczna pamięć i mechanizm zapominania. Opinia publiczna jest bezlitosna, ale krótkowzroczna. Skandale żyją intensywnie, lecz krótko. Z czasem zostają zastąpione kolejnymi historiami, nowymi dramatami, świeżymi emocjami. To paradoksalne źródło nadziei dla tych, którzy przeszli medialny kryzys. Zenon obserwował, jak zainteresowanie stopniowo słabnie. Jak nazwisko, które jeszcze niedawno było w centrum uwagi, zaczyna znikać z pierwszych stron.
Ale zapomnienie nie zawsze oznacza ulgę. Czasem oznacza samotność po hałasie, moment, w którym nikt już nie pyta, ale też nikt nie wspiera. Próba odbudowy, czy możliwy jest powrót? Każda biograficzna katastrofa rodzi pytanie o przyszłość. Czy możliwa jest odbudowa? Czy publiczność daje drugą szansę? Historia show biznesu zna różne odpowiedzi. Jedni wracają silniejsi, inni znikają na zawsze. Kluczowe nie są jednak strategie PR-owe, lecz gotowość do wewnętrznej zmiany. W przypadku Zenona powrót nie mógłby być prostym kontynuujemy tam, gdzie skończyliśmy. Wymagałby nowej narracji, nowej szczerości, być może nowej definicji samego siebie, już nie jako legendy, lecz jako człowieka z doświadczeniem porażki. Cena sławy. Ta historia, choć osadzona w świecie znanych nazwisk i medialnych mechanizmów, jest w istocie opowieścią uniwersalną. Pokazuje, jak cienka jest granica między prywatnością a publiczną własnością. Jak łatwo dramat osobisty staje się treścią, a cierpienie elementem przekazu. Zenon nie był pierwszym ani ostatnim, którego życie prywatne zostało wystawione na widok publiczny, ale jego przypadek pokazuje coś jeszcze, że największe tragedie osób publicznych nie rozgrywają się na oczach kamer, lecz po ich wyłączeniu. Czy w świecie nieustannej ekspozycji, ocen i oczekiwań możliwe jest prawdziwe ocalenie prywatności? I czy cena sławy nie bywa czasem wyższa, niż ktokolwiek jest gotów zapłacić? To pytanie zostaje bez odpowiedzi. Tak jak wiele historii, które zaczynają się od podziwu, a kończą w ciszy. Każda historia o upadku osoby publicznej kusi prostą puentą. Skandal, zdrada, kara, koniec. Ale rzeczywistość rzadko daje się zamknąć w tak wygodnych ramach. Prawdziwe dramaty nie kończą się wraz z ostatnim nagłówkiem, ani z chwilą, gdy kamery gasną. One dopiero wtedy zaczynają naprawdę istnieć. Historia opisana w tym reportażu nie jest jedynie opowieścią o zdradzie czy medialnym kryzysie. Jest przede wszystkim zapisem rozpadu pewnej iluzji. Iluzji, że sława chroni, że status zabezpiecza, że wieloletni podziw publiczności może uodpornić człowieka na najbardziej elementarne ludzkie cierpienie. Ten przypadek pokazuje, jak krucha bywa konstrukcja, którą nazywamy legendą. Jak niewiele potrzeba, by fundamenty budowane przez dekady pracy, sukcesów i zaufania zaczęły się kruszyć. I jak bezwzględny potrafi być mechanizm, w którym prywatny dramat zostaje przejęty, przetworzony i sprzedany jako treść. Z perspektywy dziennikarskiej jest to także opowieść o odpowiedzialności, o granicy między informowaniem a ingerencją, między prawem opinii publicznej do wiedzy, a prawem jednostki do przeżywania własnego bólu poza zbiorowym osądem.
Granicy, która w praktyce bywa przekraczana szybciej, niż ktokolwiek chce się do tego przyznać. Najważniejsza lekcja tej historii nie dotyczy jednak mediów ani show biznesu. Dotyczy człowieka. Tego, co dzieje się z tożsamością, gdy nagle przestaje działać rola, do której przywykli wszyscy, włącznie z nim samym. Gdy idol musi zmierzyć się z faktem, że pod scenicznym światłem nie ma już ochrony, a po zejściu ze sceny nie czeka gotowa odpowiedź na pytanie, co dalej. Nie wiemy, jaki będzie ostateczny los tej historii. Czy nastąpi odbudowa, czy powrót, czy cisza okaże się trwała. Ale być może właśnie w tej niepewności kryje się najuczciwsze zakończenie. Bo życie, w przeciwieństwie do medialnych narracji, rzadko oferuje jednoznaczne finały. Pozostaje więc pytanie, które warto zostawić czytelnikowi. Czy jako społeczeństwo potrafimy jeszcze oddzielić legendę od człowieka i pozwolić temu drugiemu przeżyć swoją historię bez aplauzu i bez linczu? To pytanie nie dotyczy jednej osoby, dotyczy nas wszystkich.